Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj moim gościem jest Jolanta Aniszewska, historyczka i dyrektorka Książnicy Stargardzkiej.
Dzień dobry.
Pani dyrektor, poczytałam trochę na Pani temat i bardzo ciekawą informację uzyskałam na samym początku, albowiem przez 25 lat pracowała Pani w Muzeum Archeologiczno-Historycznym. To było pierwsze miejsce Pani pracy.
Tak, dokładnie.
Pierwsze i właściwie byłoby ostatnim, gdyby nie wydarzenia sprzed pół roku, ale o tym za chwilę. Gdyby Pani miała powspominać trochę, jak te 25 lat wyglądało, takie najmilsze, najfajniejsze chwile pracy zawodowej i takie najtrudniejsze.
O, strasznie trudne pytanie, <laughs> zwłaszcza dla kogoś, kto uprawia taki zawód, który polega na pisaniu i analizowaniu przeszłości, ale nie analizujemy naszej przeszłości, tylko analizujemy tą przeszłość bardziej obiektywną najczęściej. Chwil fajnych było bardzo dużo. Praca w muzeum jest pracą niesłychanie inspirującą. Ja wielu młodym adeptom zawodu, wielu młodym muzealnikom albo takim osobom, które przychodziły do nas na staż, na jakieś praktyki, mówiłam, że to jest taka praca, w którą albo się pokocha i wtedy już nic nie będzie miało znaczenia, albo bardzo szybko okaże się, że to nie jest praca dla tego kogoś, bo z jednej strony bardzo wymagająca, z drugiej dająca olbrzymią satysfakcję, kiedy połkniemy bakcyla i ten przedmiot, który tam realizujemy, stanie się dla nas takim fajnym życiowym wyzwaniem. Czy były trudne momenty? No tak, no w każdej pracy są jakieś trudne momenty. Na pewno trudny był początek. To była końcówka lat 90., przyjście do pracy, kiedy zmienił się dopiero dyrektor, wtopienie się w tą załogę, a jednocześnie moment, kiedy muzeum przeżywało olbrzymią transformację. I to nie tylko tą związaną z przemianami w instytucjach kultury, które w ogóle wtedy przetaczały się przez Polskę, ale też taką wewnętrzną transformację, kiedy Muzeum Stargardzkie szukało swojej własnej drogi, swojej własnej ścieżki. Ale jednocześnie to był ten jeden chyba z najfajniejszych momentów, kiedy mogłam uczestniczyć w tworzeniu czegoś nowego.
A na czym konkretnie Pani praca polegała? Dlatego, że pytam o to dlatego, że praca muzealników wydaje się być trochę taką tajemniczą. Nie za bardzo wiem, co można w muzeum robić przez 8 godzin.
<laughs> A to ja powiem inaczej. Ja zawsze miałam jeden problem z pracą w muzeum i nie tylko, myślę, że z muzeum, teraz patrząc z perspektywy tego półrocza, że 8 godzin to było zawsze za mało.
Za mało.
<laughs> Tak, zdecydowanie.
No właśnie.
8 godzin to nie, to tak się nie da wpisać w te ramy. Na czym polega praca w muzeum? No, to, co dostrzegają użytkownicy, to są przede wszystkim wystawy, ale to też ogromna praca badawcza. Często pisanie, często opracowywanie różnych wątków, często poznawanie w ogóle nowych wątków. I ja nie ukrywam, że zawsze mnie to najbardziej fascynowało, kiedy można było zgłębić jakieś tematy badawcze, które przed nami były nietknięte, przynajmniej w jakiejś części. To też opracowywanie zbiorów, to też wszelkie działania popularyzatorskie, to też ogromna pula edukacji. Kiedy ja zaczynałam swoją pracę w muzeum, robiło się wszystko. Więc po tych 25 latach pracy mogę powiedzieć, że właściwie każdą sferę pracy muzealnej poznałam w taki bezpośredni sposób. I to też ma swoje olbrzymie zalety.
Pani dyrektor, a nie jest to przypadkiem taka praca żmudna dla osób takich bardzo dociekliwych, spokojnych, bo jak ja na Panią patrzę, to właśnie jawi mi się Pani jako taka osoba zdyscyplinowana, od do, wszystko po kolei, powoli i bardzo szczegółowo.
No, z tym powoli to tak trochę gorzej, bo załoga książnicy się śmieje, że nie nadąża, bo byłam przed chwilą w jednym pomieszczeniu, a za chwilę jestem dwa piętra wyżej.
To może Pani teraz po tych 25 latach w inne obszary.
<laughs> Nie, zawsze, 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 zawsze tak było, zawsze się śmiałam, że nie muszę iść na żadną dietę i mogę bezkarnie zjadać słodycze, bo ta energia w tej pracy może być. Nie ma takiej klasyfikacji. Ja myślę, że to w ogóle nie w żadnym zawodzie się, albo w większości zawodów w ogóle się nie sprawdza, że jest jakiś taki typ psychologiczny czy charakterologiczny kogoś, kto się do tej pracy nadaje. To, co jest ważne w moim przekonaniu, to jest taka potrzeba ciekawości, taka potrzeba poznawania. Jeśli ona jest w nas i taka jednocześnie też potrzeba, czy też umiejętność przekazywania tego dalej, bo o to w tym wszystkim chodzi, tak? Jeśli chodzi o pracę muzealnika, a musi być pewna umiejętność tego, by tą swoją badawczą pasję czy wiedzę umieć przełożyć na taki język, i to nie zawsze chodzi o język słowa pisanego, to często chodzi bardziej o język wizualny, o język pewnego obrazu, który konstruujemy, pewnej opowieści, która jest spójna, czy tak dokładnie.
<laughs> Narracja, czyli.
I to jest chyba najważniejsze.
Czy ma Pani coś takiego, co mogłaby Pani uznać za swój największy sukces zawodowy?
No, 25 lat skłania do pewnych <laughs> podsumowań, rzeczywiście. Znaczy, dla mnie najbardziej z tej perspektywy takiego stosunkowo długiego czasu dla człowieka, bo krótkiego dla historyka, a najbardziej satysfakcjonujące jest to, kiedy ja dzisiaj widzę, że wiele tych tematów, wiele wątków, które gdzieś tam podejmowałam jako muzealnik i które wprowadzałam, opowiadając o nim, tworząc właśnie tę narrację na różnych płaszczyznach mieszkańcom miasta, to te wątki zaczęły obowiązywać.
A już dzisiaj nikogo nie dziwi, że w Stargardzie mieliśmy całą grupę ludności cywilnej z Powstania Warszawskiego. Wiele osób o tym wie. Natomiast kiedy ja zaczynałam zgłębiać ten temat, to on był odkrywczy, tak? I takich dzisiaj nie dziwi nikogo, że potrafimy rozpoznawać, nie wiem, ikonografię z widokiem rynku, że jest to przedwojenny widok rynku, czy też powojenny widok rynku, czy głównych ulic Stargardu. Kiedy ja zaczynałam swoją pracę w muzeum, była to wiedza zastrzeżona raptem do nielicznych osób. My dopiero sami poznawaliśmy, my tworzyliśmy pierwszą listę niemiecko brzmiących nazwisk ulic Stargardu. Dzisiaj taka oczywista rzecz, te podstawowe wielu mieszkańców gdzieś tam kojarzy. Więc to jest ta satysfakcja, kiedy widzimy, że praca, którą wkładamy, którą czasami się wydaje, że jest to taka praca bardzo żmudna, bardzo czasochłonna i że być może nikt nie będzie z tego czerpał, po iluś latach okazuje się, że to zaczyna funkcjonować, bo zostało już wielokrotnie przetworzone, zostało przekazane. No i to jest ta niesłychana satysfakcja.
Do tej pory jest Pani kojarzona z Muzeum Archeologiczno-Historycznym. Spędziła tam Pani ćwierć wieku, ale od pół roku zarządza Pani Książnicą Stargardzką. Była miłość do muzeum i ta miłość się skończyła?
Nie, miłość do muzeum pozostanie w moim sercu pewnie na zawsze. Natomiast kiedy ja dostałam propozycję poprowadzenia Książnicy Stargardzkiej, no to musiałam odbyć taką długą rozmowę sama z sobą. Czy to jest propozycja, z której chcę skorzystać? To nie była pierwsza propozycja w moim życiu zmiany pracy, tak? Do tej pory się na to nie zdecydowałam. I ja zrobiłam sobie taki bardzo szybki rachunek sumienia, zadając sobie pytanie, co dla mnie jest najważniejsze. I to, co łączy książnicę, to, co łączy muzeum i to, co dla mnie zawodowo jest najistotniejsze, to jest zajmowanie się przeszłością Stargardu. I to można realizować w przestrzeni bardzo wielu instytucji na bardzo różne sposoby. Często bardzo różnorodne, bo troszeczkę inaczej przetwarza się to w muzeum, troszeczkę inaczej będzie się pewne rzeczy realizowało w książnicy. A przede wszystkim zostaje przy tym jeszcze taki element, że ja ciągle zostaję historykiem. Więc ja nie uciekam od badania historii miasta.
Ale została Pani trochę menadżerem.
Tak, natomiast przez wiele lat byłam wicedyrektorem w muzeum i pewne działania nie były mi obce, wręcz przeciwnie, były wpisane a także w moją ścieżkę zawodową i one pochłaniały najczęściej tą największą część czasu pracy, więc to, co dla przyjemności, to, co dla poszerzania tej wiedzy, zawsze było realizowane gdzieś tam dodatkowo. Tak zostanie dzisiaj.
Placówka kulturalna, taka jaką jest Książnica, rządzi się jednak swoimi prawami.
Mhm.
Teraz jest dość trudny okres, albowiem ciągle trwa remont tego głównego budynku Książnicy.
Mhm.
Czy Wiadomo już, kiedy ten remont się skończy, bo to, że będzie kosztował ponad 6 milionów złotych, to wiemy. No i w tym roku powinien się skończyć. Takie były zapowiedzi.
Tak, takie są zapowiedzi i wszystkie scenariusze wskazują na to, że rzeczywiście tak się stanie.
Jak to wygląda?
Natomiast samo zakończenie remontu nie jest równoznaczne w takim równej linii z tym, że w tym momencie dzisiaj kończymy, jutro udostępniamy nowy obiekt dla odbiorców. Tak, będzie potrzebny jeszcze krótki czas na przeniesienie zbiorów, na przygotowanie przestrzeni do udostępniania. Więc ja zakładam, i to jest taki optymistyczny scenariusz, że pierwszy kwartał przyszłego roku będzie tym momentem, kiedy na Mieszka Pierwszego powitamy odbiorców.
To tak brzmi zachęcająco.
Brzmi zachęcająco i miejmy nadzieję...
Odwiedza Pani plac budowy w ogóle? Widzi Pani, co tam się dzieje?
Tak. Oczywiście byłam w tamtym tygodniu, odwiedzam plac budowy.
Jaki etap?
Tam trwają cały czas prace budowlane. To znaczy, proszę Państwa, ja myślę, że każdy, kto doświadczył jakiejkolwiek budowy, w mniejszej lub większej skali, a wie, że zawsze jest taki moment, że coś się toczy bardzo wolno, pewnych rzeczy nie widać, a potem nagle, kiedy zaczynamy kończyć, no to w cudowny sposób, kiedy te ściany się wypełniają kolorami, kiedy na podłogach pojawia się jakaś wykładzina lub jakiekolwiek inne obłożenie, to nagle te przestrzenie w błyskawiczny sposób stają się przestrzeniami, o których mówimy wow, skończone. No to jest takie naturalne. My po prostu oczekujemy tego efektu końcowego, więc zawsze ten etap budowlany wydaje nam się, że on wygląda strasznie źle i trwa bardzo długo.
Tak.
Tak, prace budowlane rzeczywiście się toczą, no w pewnym sensie nie są zależne od nas, ponieważ za nie odpowiada ta firma budowlana, która je realizuje, a więc tutaj nie chciałabym składać też deklaracji za pracę kogoś. Jeśli potoczy się to tak rzeczywiście, jak trwają uzgodnienia, no to ten koniec roku na wykończenie książnicy jest realnym terminem.
Chciałabym jeszcze zapytać o to, co udało się Pani zrobić przez pół roku działania w Książnicy. Co już się zadziało, a co się zadzieje w najbliższym czasie?
Znaczy rozumiem, że jest to pytanie dotyczące przede wszystkim tej sfery merytorycznej, tak? Więc może zacznę nie od merytoryki, tylko zacznę od tej sfery organizacyjnej, ale one są ze sobą bardzo związane. To, co się udało i na czym mi bardzo zależało, to na tym, żebyśmy spróbowali udostępniać nasze zbiory w troszeczkę innym harmonogramie czasowo-dniowym, jak było to dotychczas. Od 1 kwietnia książnica jest otwarta, ta siedziba główna, dwie soboty w miesiącu i to jest takie specyficzne novum, była jedna na początku roku, teraz są dwie soboty w miesiącu i zmianom uległy również godziny. 2 dni w tygodniu jest to wydłużenie czasu pracy do godziny 18. Dlaczego takie decyzje? Takie decyzje w moim przekonaniu były niezbędne po to, aby umożliwić znaczącej części naszych odbiorców w ogóle możliwość korzystania z naszego księgozbioru. Znacząca część osób to są osoby, które są aktywne zawodowo, Więc brak dostępności w sobotę, czy też bardzo mocno to ograniczenie, nie zawsze ta godzina 17 były takimi godzinami, które dawały im w ogóle możliwość korzystania, dokładnie, więc na tym zależało mi naprawdę bardzo mocno i to wprowadziliśmy.
Korzystanie.
Na razie stargardzianie się do tej formuły po prostu przyzwyczajają. Od kwietnia minęło jeszcze stosunkowo mało czasu. Myślę, że na koniec roku bardziej będzie widoczne, na ile takie działanie było potrzebne, ale to też jest takie działanie, które jest troszeczkę odpowiedzią na to, że każdy dyrektor, no, zadaniem każdego dyrektora jest stworzenie pewnej filozofii działania placówki. A ja postrzegam placówkę jako takie miejsce, które powinno być czułe i czułe na potrzeby odbiorców i jednocześnie dawać im te różne możliwości dostępności, tak? A dostępność to nie jest tylko poziom likwidacji barier architektonicznych, ale również likwidacji jakichkolwiek innych barier, więc to działanie było dla mnie niesłychanie ważne. Co udało się jeszcze w ciągu tego pierwszego półrocza? Udało się zrealizować sporo literackich działań. Kawiarenka literacka, cała grupa akcji, które organizujemy w przestrzeni facebookowej, tak, czyli taka akcja prospołeczna, którą realizuje pani Ilona Kowal z hashtagiem Warto czytać, kiedy robione są wywiady z czytelnikami, którzy sami w sobie zachęcają do korzystania i zaglądania do książek. Zrealizowaliśmy też takie przedsięwzięcie i taki projekt, to był jeden z pierwszych w lutym tego roku, Widok z okna. To było przedsięwzięcie, którego celem było zwrócenie uwagi na najbliższą przestrzeń. Ja wyszłam też z założenia, pisząc koncepcję prowadzenia Książnicy Stargardzkiej, że będzie to miejsce między innymi bardzo mocno wrażliwe na otoczenie i wrażliwe na miasto. Mieszkańcy Stargardu to przecież pokolenia migrantów. Wszyscy tutaj po 45. przywędrowaliśmy, czy też przywędrowały nasze rodziny, niektórzy bliżej w czasie, niektórzy troszeczkę dalej, więc przerobienie tych tematów jest niesłychanie ważne dla tożsamości miasta. I powinno się odbywać w przestrzeni wielu różnych instytucji, ale też mieszkańcy coraz częściej zadają sobie pytanie, jak to wyglądało kiedyś. I widok z okna, kiedy przypominaliśmy historię najbliższego otoczenia tego budynku przy Wojska Polskiego, był jednym z takich poszukiwań tych tematów najbliższych i te wątki będą też kontynuowane wtedy, kiedy wrócimy na Mieszka, bo zauważmy, no, Książnica na Mieszka I położona w centrum Starówki. Nowej Starówki, Starej Starówki. To są takie pytania, które dla tożsamości mieszkańców, dla konstruowania opowieści o miejscu, ale też dla ich poczucia bycia w tym miejscu są niesłychanie ważne.
Pani dyrektor, ja chciałam jeszcze zadać pytanie odnośnie czytelników, odbiorców. Czy taka biblioteka, jaką my tutaj widzimy, pełna książek, W tych czasach ma jeszcze rację bytu. Czy pani studiuje sobie karty tych, którzy odwiedzają? Czy to są ludzie młodzi, czy to są ludzie starsi? Czy na przestrzeni lat tych czytelników bardzo ubyło, bo w dobie internetu, audiobooków, przeróżnych możliwości, zastanawiam się, kto tu jeszcze przychodzi.
Widzimy przed sobą regały pełne książek, ale to nie jest jedyna oferta Książnicy Stargardzkiej, na pewno nie będzie jedyną ofertą. To znaczy książka tradycyjna według mnie ma przed sobą jeszcze bardzo, bardzo długie życie, dokładnie, i nic z tego nie zmieni, żadne nowoczesne rozwiązania, ale proszę pamiętać też, że oferujemy również audiobooki, że oferujemy też dostęp do książek elektronicznych.
Ma przyszłość.
Nowoczesna biblioteka, biblioteka dzisiejszych czasów to biblioteka, która odpowiada na różne potrzeby czytelnicze i my też staramy się to realizować i też proponujemy naszym odbiorcom także książkę w innej postaci. Kto jest odbiorcą Stargardzkiej Biblioteki? Najczęściej bywają u nas seniorzy. To rzeczywiście wypływa ze statystyk, że seniorzy są tutaj najczęstszymi bywalcami, przychodzą bardzo, bardzo często. Natomiast taką drugą grupą, która dominuje, to są właśnie osoby w wieku od 25 do 40 paru lat.
To ciekawe.
To jest bardzo ciekawe. Przeważają panie. Panów jest zdecydowanie mniej, co już chyba w większości nie dziwi, ale do tego możemy jeszcze wrócić, bo to też się w bibliotekach bardzo mocno zmienia, chociaż wymaga większej pracy.
Co nie jest ciekawe?
Mało jest bardzo młodzieży, co mnie osobiście bardzo martwi. No i takim fajnym, niesłychanie wdzięcznym odbiorcą są maluchy, są dzieci, dokładnie, które bywa bardzo często, że to one przywędrują do biblioteki, a potem przyciągają dziadków czy rodziców.
Dzieci.
I to też jest takie niesłychanie fajne, takie rodzinne przychodzenie do biblioteki. A propos tych książek jeszcze. Bodajże w końcówce lat 80. Umberto Eco, ten od imienia Róży, ale też taki teoretyk troszeczkę czytania bibliotek, wygłosił taki referat, który później został wydany drukiem i on tam wieścił upadek bibliotek. Z jednego powodu. A mianowicie bał się zagrożenia, jakie niosły nowoczesne rozwiązania w postaci, tu uwaga, kserokopiarek.
O proszę.
A czy dzisiaj boimy się kserokopiarek? No nie.
No nie.
A czy kserokopiarki spowodowały to, że przestaliśmy czytać książki, że zniknęły biblioteki? No nie.
Ja jako historyk doświadczyłam już różnych teorii końców różnych mediów, zdarzeń, nawet końca historii była taka teoria. Więc podchodzę do tego bardzo ostrożnie i dlatego z całą pewnością, ja myślę, że jest mnóstwo ludzi, którzy nadal będą czytać. Ważne jest, by ten księgozbiór był tworzony pod współczesnego czytelnika. I to jest istotne.
On musi być ciekawy, tak.
On musi być ciekawy, bo to, że nie ilość książek stanowi o atrakcyjności biblioteki, tylko to, jakie książki mamy na półkach i czy są to te książki, które nasi czytelnicy chcą czytać. To jest najistotniejsze.
Na zakończenie chciałabym jeszcze porozmawiać o publikacjach na temat Stargardu, których jest Pani autorką. Teksty na temat obozów jenieckich Wehrmachtu zlokalizowanych w Stargardzie ukazały się w encyklopedii. Może Pani powiedzieć, jakie to były publikacje, bo chyba jest Pani z tego bardzo dumna. Tak myślę.
Tak, rzeczywiście encyklopedia obozów i gett wydawana przez Muzeum Pamięci Ofiar Holokaustu w Waszyngtonie to na takiej mojej ścieżce zawodowej osiągnięcie, które jest istotne i nie ulega to wątpliwości. No jest to encyklopedia, w związku z tym te noty są notami wpisującym się w pewien schemat. Tam się pojawiły dwa teksty. Tekst poświęcony obozowi przejściowemu, który funkcjonował w Stargardzie w 1939 roku. To był Dulag L, to był króciuteńko funkcjonujący obóz, przekształcony później w obóz stały, który trwał do końca II wojny światowej, czyli w Stalag 2D. Obóz, o którym wiemy już dzisiaj bardzo dużo, ale który ciągle, że tak powiem, wymaga badań i który czeka na swoje opracowanie i myślę, że jak w końcu uda mi się, chyba że ktoś mnie wyprzedzi, bo tematy mają przecież to do siebie, że przecież może pojawić się jakiś inny autor, ale myślę, że jeżeli uda mi się usiąść do napisania monografii tego obozu, to ona będzie w dużej mierze zaskakująca dla bardzo wielu czytelników, bo dzisiejszy świat przynosi też badawczom wiele możliwości, wielu kwerend, które możemy realizować właściwie w całym świecie, niekoniecznie ruszając się z miejsca, i daje nam możliwości przebadania najróżniejszych materiałów. No i ten obraz jest zupełnie inny niż obraz, który był skonstruowany w latach 70., kiedy w Polsce trwały bardzo takie najintensywniejsze chyba wtedy badania nad jeniectwem. Natomiast one były niesłychanie ograniczone tylko do polskich dokumentów i polskich jeńców wojennych. A Stalag 2D, jak wiele innych obozów, był obozem wielonarodowym i to zmienia zupełnie perspektywę.
Tak sobie myślę, że jest Pani chyba osobą właściwą. Właściwy człowiek na właściwym miejscu. Albowiem Pani nie tylko czyta, ale również pisze. Także w takiej książnicy to chyba dobrze, że dyrektorem jest ktoś taki.
Uderzyła Pani w taki ton, kiedy moja córka była przedszkolakiem Sporo lat temu wróciła z przedszkola z pytaniem: rodzice, czy wy czytacie? Więc spojrzeliśmy na siebie z mężem, mówimy, no ale mamy książki? Nie mamy, widzisz nas z książkami? Patrzyła i uznała, no czytacie, czytacie, czytacie. No, tak popatrzyliśmy na nią, mówimy, no ale jak mama pisze książki, to czy to się liczy do tego czytania, czy nie? No i nasze rezolutne dziecko powiedziało, że nie, pisanie to nie jest to samo.
<laughs> To nie jest czytanie.
To tak w odpowiedzi trochę na tą konkluzję. <laughs>
Pisząca, czytająca i zarządzająca Jolanta Aniszewska była moim gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.